Cześć, tu Moto Bartek z tej strony. Witajcie w moim nowym filmie, w którym chciałem się Wam pochwalić nowym wyposażeniem dla mojej Hondy NC 750X. Mianowicie wiecie na pewno, że już z moich poprzednich filmów, że planuję turystykę motocyklową. Zresztą nie od dziś, bo uprawiam tą turystykę motocyklową już od paru ładnych lat. No więc w motocyklu, który chce się uprawiać turystykę motocyklową, niezbędne jest dodatkowe wyposażenie. I do takiego wyposażenia dodatkowego trzeba zaliczyć tutaj takie elementy jak zakupiłem podnóżek centralny, tak, który tutaj bardzo przyda się podczas prac serwisowych przy motocyklu, smarowaniu łańcucha i tak dalej. Bardzo to ułatwia tą sprawę, więc to to must have, tak. Kolejna rzecz to handbary. No słuchajcie, jadąc szczególnie autostradą, czy nawet w korkach, chcemy chronić swoje dłonie i to tudzież przed uderzeniami, czy też przed pędem wiatru głównie. I to robi swoją robotę, także handbary must have. Z handbarami od razu trzeba powiedzieć, duet tworzą grzane manetki, tak? No bo handbary chronią nas od pędu wiatru, natomiast grzane manetki dodatkowo podgrzewają dłonie i tutaj zakupiłem grzane manetki firmy Oxford z 5-stopniową regulacją, że wszystkim polecam. Kolejna rzecz potrzebna w turystyce to wysoka szyba. No słuchajcie, jadąc autostradą z tymi prędkościami takimi przelotowymi 130 czy nawet 140 na godzinę, jeśli nie mamy tej szyby wysokiej, no to tutaj pęd wiatru będzie nam hulał po kasku i długo, długo takiej jazdy autostradowej nie wytrzymamy. Także zakupiłem wysoką szybę i słuchajcie, okazało się ona jeszcze niewystarczająca przy moim wzroście 1,82 m i dokupiłem tutaj deflektor, który nie jest widoczny, bo zakładam go tylko na wyjazdy turystyczne i słuchajcie, ten deflektor robi robotę, no bo po założeniu tego deflektora to przy prędkościach autostradowych 140, a nawet wyższych przy 140 a 160 na godzinę, to ten pęd wiatru naprawdę nie jest odczuwalny na kasku i nie jest słyszalny, także robi to swoją robotę. Kolejna rzecz, no jak widzicie, uchwyt na telefon, na nawigację na telefon pod szybą.
To bardzo ważna rzecz w podróżowaniu. No tutaj chyba nie muszę Wam mówić, że nawigacja w turystyce się przyda, więc taki uchwyt na telefon jest konieczny. Razem z uchwytem jest gniazdo do ładowania, zapalniczka 12 V, które też również tutaj się przyda. Słuchajcie, kolejna rzecz, no to gmole, tak? Widzicie tutaj zakupiłem gmole firmy Givi, no bo jakby spełniają one chyba najlepiej swoją rolę. Nie są takie toporne i takie wielkie jak z firmy Head, które były bardzo duże i zajmowały <laughs> prawie pół motocykla i podnosiły jeszcze jego wagę niepotrzebnie, więc takie gmole jak najbardziej się przydadzą. Nawet przyszłościowo, gdybym chciał założyć halogeny do motocykla, no to będzie gdzie je zamontować. Poza tym chronią one przed upadkiem. Pamiętajcie, że gleba zawsze może się zdarzyć, no niestety, i trzeba ten motocykl chronić, no więc gmole jak najbardziej must have. Kolejna rzecz, której brakowało mi w Hondzie NC 750X, to jest termometr zewnętrzny. Widzicie tutaj z firmy Oxford taki zewnętrzny termometr na bateryjkę, który spełnia swoją funkcję, pokazuje mi temperaturę zewnętrzną, zwłaszcza w okresie takim przejściowym, jesienno-zimowym, czy też zimowo-wiosennym, no to jest bardzo użyteczna opcja, bo musimy wiedzieć, czy jaką mamy temperaturę, czy przypadkiem już nie zbliżamy się niebezpiecznie w kierunku zera, gdzie możemy się poślizgnąć. Kolejna rzecz must have w turystyce, no to oczywiście kufer, tak? Zakupiłem kufer firmy Givi, jak widzicie, ze stelażem, z oparciem dla pasażera. Pojemność kufra 47 litrów. Polecam ten kufer, bardzo dobrze się sprawuje. Słuchajcie, dołożyłem do kuferka jeszcze tutaj w miejscu, gdzie są te odblaski na kufrze, światła stopu. To jest też bardzo fajna opcja, polecam każdemu, no bo jakby widoczność nasza wzrasta i to jest naprawdę must have, tak, czyli bezpieczeństwo ponad wszystko, więc jakby zdecydowałem się na te światełka w tym kufrze górnym i to jest naprawdę bardzo fajna opcja i dobrze się sprawdza. Jak widzicie, na kufrze zamontowałem też dodatkowy uchwyt na bagaż, na górze kufra, który zamierzam używać przy jeździe w dwie osoby, tak? No tutaj jadąc w dwie osoby można powiększyć swój bagaż właśnie o ten uchwyt górny, na którym można zamontować dodatkowo jeszcze 5 kg, tak? Także to jest bardzo fajna opcja i słuchajcie, i jeszcze tego nie używałem, ale myślę, że to będzie się sprawdzać na przykład na namiot, jeśli będę chciał sobie zamontować, no to jak znalazł, tak? Także Będąc już przy kufrach, tu chciałem powiedzieć od razu, że zastanawiałem się poważnie nad kuframi bocznymi. No ale słuchajcie, przemyślałem temat, bo jak wiecie, motocykle służą głównie do przeciskania się w korkach. I wielokrotnie już jak jeździłem wcześniej motocyklem Hondą Shadow, byłem świadkiem korków na autostradach, gdzie te korki potrafią być wielokilometrowe. I teraz wyobraźcie sobie, mając te kufry boczne, które znacznie poszerzają motocykl, no to już przeciskanie się w takich korkach, słuchajcie, na autostradzie stanowiłoby pewien problem. Dlatego zrezygnowałem z zakupu kufrów bocznych, no tutaj na rzecz mojej torby rolki. Jak znacie to z moich poprzednich filmów, zapewne jak oglądaliście, wiecie, że posiadam torbę rolkę o pojemności 60 litrów, także taką dosyć dużą torbę rolkę, do której można zapakować naprawdę dużo rzeczy. I na tym tylnym siedzeniu i tą torbę zamierzam położyć, no i na uchwytach pasażera z tyłu ją przymocować pasami. Także przy wyjeździe na jakimś takim dłuższym, dalszym, gdzie sam kufer centralny nie wystarczy, żeby się spakować, no to będę się posiłkował tą torbą rolką, która jak najbardziej tutaj się sprawdziła już. Dodatkowo też zakupiłem małą torbę rolkę, taką 30-litrową na jakieś krótsze wyjazdy. Także uważam, że taka torba rolka dużo lepiej sprawdzi się na motocyklu niż kufry boczne, które go znacznie poszerzają. Tak, i no też nie ukrywam, że są dosyć kosztowne, więc zrezygnowałem z kufrów bocznych na rzecz torby rolki. No i tutaj to pokrótce tyle. Także uważam, że motocykl wcale nie stracił na swoim wyglądzie, wręcz przeciwnie, zyskał. Moim zdaniem wygląda teraz znacznie lepiej i bardziej turystycznie, tak? Jak przystało na Adventure'a, bardziej turystycznie, więc no taki zestaw akcesoriów polecam każdemu, bo jeśli ktoś myśli o turystyce, no to taki zestaw jest moim zdaniem must have, tak? Żeby mieć na motocyklu, żeby gdziekolwiek pojechać, żeby na jakąś nawet taką krótszą wycieczkę pojechać, też taki zestaw się przyda. Tutaj głównie posiłkowałem się akcesoriami firmy Givi, tak, i kupowałem niektóre akcesoria na AliExpress, więc w ten sposób. Dodatkowo zakupiłem kurtkę tekstylną z odblaskami, także pamiętacie, wcześniej jeździłem na mojej Hondzie Shadow w skórze, skórę zamieniłem na kurtkę tekstylną z dużą ilością odblasków, także turystycznie bardzo dobra kurtka, no wygodna, już nie jeździłem, także trójwarstwowa, polecam każdemu. No, także to tyle na temat moich akcesoriów.
A teraz chciałem się Wam pochwalić z takiego wyjazdu w zeszłym roku, pod koniec sezonu, do Cieszyna. Na zamek w Cieszynie, na Starówkę w Cieszynie. Także każdemu polecam pojechać, zobaczyć, bo naprawdę warto. Wzgórze zamkowe, ruiny zamku, tak, wieża, która się ostała na tej górze zamkowej, prawie nienaruszona. No i słuchajcie, naprawdę piękne widoki, warto pojechać. Także każdemu polecam. Cóż, no, był to taki mój pierwszy dalszy wyjazd, słuchajcie, gdzie no, pokonałem dość długą trasę. W dwie strony prawie 300 km. Tutaj widzicie też Wenecję Cieszyńską. No, oczywiście musiałem też zatrzymać się na obiad w fajnej miejscowej pizzerii, bardzo klimatycznej, jak widzicie. I no, jedzenie bardzo smaczne, polecam. No, tutaj już widzicie, jestem w Cieszynie. Wjeżdżam powoli na Górę Zamkową. Jak widzicie, na wycieczkę wybrałem się początkiem października, więc już taki początek końca sezonu, mogę powiedzieć. Także, ale jechało się bardzo fajnie. Temperatura była jeszcze dosyć wysoka, także no, jechało się bardzo przyjemnie. W granicach między 10 a 15 stopni. Także jechałem jeszcze w skórze, słuchajcie, bo jeszcze nie miałem tej kurtki tekstylnej, ale w skórze i w polarze było mi bardzo ciepło. Także bardzo fajna wycieczka. No tutaj wjazd na tą górę zamkową bardzo taki, słuchajcie, bardzo przyjemny. Jak widzicie, pogoda dopisywała, słońce świeciło. No, moja Honda NC 750X sprawiła się, słuchajcie, bardzo dobrze w trasie. Jeśli chodzi o siedzenie, to mogę powiedzieć, że jest bardzo wygodne. No, porównując do mojej Hondy Shadow, no to słuchajcie, tam tyłek mnie bolał już po godzinie jazdy, a tutaj jechałem prawie półtorej godziny i w ogóle tyłka, słuchajcie, nie czułem. Także pod tym względem bardzo, bardzo fajnie. Po wizycie na Górze Zamkową Udałem się, słuchajcie, do pobliskiej Wenecji Cieszyńskiej. Równie piękne miejsce, słuchajcie, w Cieszynie, które polecam Wam zobaczyć. No naprawdę stary młyn i ta droga, którą się idzie wzdłuż Wenecji Cieszyńskiej. Także no naprawdę polecam każdemu. Tutaj muszę powiedzieć, że jazda Hondą NC750X po takich stromych podjazdach, ciasnych, ciasne zawracanie, czy też zmiana kierunku nie stanowi żadnego problemu. Honda NC 750X nie jest motocyklem, z którym trzeba walczyć. Także słuchajcie, jest bardzo, bardzo dobrym do jazdy, bardzo łatwym do jazdy motocyklem. Tutaj nie było żadnych problemów przy wolnych manewrach, tudzież przy jakichś takich podjazdach stromych, w ogóle nie było problemu. Jeden problem, który tutaj poczułem, ale to tego się spodziewałem już przed zakupem, że to zawieszenie w Hondzie NC750X nie jest, słuchajcie, takim zawieszeniem, które sprawdzi się w terenie, czy też na takich kocich łbach, jak tam widzieliście. No trzeba znacznie zwolnić i słuchajcie, i uważać na różnego rodzaju takie no, dosyć mocne nierówności. Natomiast na asfalcie Honda NC750X sprawuje się naprawdę doskonale. Doskonale się sprawuje. To jest motocykl, który jest stworzony, słuchajcie, na asfalt, to jest motocykl, który jest stworzony do jazdy, słuchajcie, szosowej. To jest motocykl stworzony do połykania, słuchajcie, tysięcy, setek tysięcy kilometrów i naprawdę, jeśli szukasz motocykla do takiej turystyki, słuchajcie, asfaltowej, no to jest właśnie motocykl dla Was. No tutaj właśnie widzicie, wjechałem na samą Wenecję Cieszyńską, słuchajcie. No i tutaj przeszedłem się kawałek, żeby sobie tutaj, słuchajcie, pozwiedzać. Ostatnim moim przystankiem w Cieszynie była właśnie wspomniana już pizzeria w Cieszynie, którą serdecznie każdemu polecam. Taka no bardzo klimatyczna, jak widzicie, bardzo ładna tutaj, jak widzieliście wcześniej na zdjęciach. I pizza również, słuchajcie, <laughs> bardzo dobra. Szkoda, że nie mogłem tutaj popić piwkiem, no ale słuchajcie, trzeba było wrócić na motocyklu, więc piwko wchodziło w grę tylko bezalkoholowe. No i słuchajcie, po zasłużonym obiadku ruszyłem w stronę Krakowa w drogę powrotną, jak widzicie, było już po czwartej, ale pogoda jak najbardziej dopisywała. Także słuchajcie, no pogoda dopisywała i ruszyłem w drogę powrotną do domu. Tutaj jeszcze widzicie zamek, tak, no i kocie łby koło zamku, także i tutaj już wracam do domu.
I słuchajcie, na sam koniec chciałem Wam pokazać tutaj już, jak wracam już do Krakowa. Jestem na drodze Cieszyn-Bielsko, słuchajcie, bardzo, bardzo fajna trasa, dwupasmówka, którą można, słuchajcie, pośmigać, jeśli ktoś lubi, a ja lubię, słuchajcie, pośmigać trochę na motocyklu, no to można sobie naprawdę fajnie pojeździć na tej trasie. No i naprawdę można potestować motocykl, wiecie, pod względem prędkości, przyspieszenia, słuchajcie, manewrowości, więc słuchajcie, bardzo fajna trasa, polecam każdemu. No jak widzicie, pogoda bardzo, bardzo dobra, pogoda dopisywała, więc można było troszkę pośmigać, troszkę pojeździć, więc no naprawdę fajna wycieczka na sam koniec sezonu 2021. Polecam każdemu taki wyjazd z Krakowa do Cieszyna, w ogóle do Cieszyna się przejechać na motocyklu. No jeden z fajniejszych kierunków motocyklowych, nie licząc może Bieszczad, tak, czy tutaj wyjazdu nad morze, czy też do Wrocławia, no to taki wyjazd do Cieszyna to też bardzo fajna sprawa. Polecam każdemu się przejechać i naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna trasa, momentami bardzo szybka trasa, także słuchajcie, no byłem bardzo zadowolony z tego wyjazdu. Przy okazji przetestowałem swój nowy motocykl w trasie, no bo taka trasa 300 km, no to już wiecie, to już jest taka dosyć fajna trasa, już można coś powiedzieć na temat tego motocykla i muszę Wam powiedzieć, że Honda NC 750X bardzo dobrze radzi sobie w trasie, bardzo dobrze. Jest to motocykl stworzony do wyjazdów właśnie asfaltowych, turystycznych. Jazda tym motocyklem to czysta przyjemność, a słuchajcie, w wersji DCT, którą ja zakupiłem, to jest podwójna przyjemność. Posłuchajcie, oprócz tego, że nie musicie machać tymi biegami i się przejmować tym sprzęgłem, te zmiany biegów są praktycznie natychmiastowe, tak, nie puszczacie w ogóle rol gazu, żeby zmienić bieg, więc śmiem twierdzić, że takie przełożenia biegów automatem są znacznie szybsze niż w motocyklach z manualną skrzynią, gdzie musimy jednak tym sprzęgłem manewrować, odpuścić ten gaz i dopiero wrzucić bieg i dopiero znowu gaz. Więc no może nie liczyć motocykli, które mają quick shifter, tak, góra-dół, bo tutaj jest tak samo praktycznie jak z tej automatycznej skrzyni, z tym, że musimy sami te biegi zmieniać. No to nie licząc motocykli, które są z quick shifterem, no to taki motocykl ze skrzynią DCT naprawdę to jest bajka, jazda turystyczna takim motocyklem. Możemy się skupić tylko i wyłącznie na jeździe, tak, także No to bardzo, bardzo dobrze wpływa na jazdę, bardzo, bardzo pozytywnie wpływa na jazdę, mniej się męczysz jadąc motocyklem niż wachlując motocyklem z manualną skrzynią. Tutaj nie musisz tego robić, także cieszysz się jazdą, cieszysz się prędkością, cieszysz się śmiganiem, a nie myślisz o takich rzeczach właśnie związanych ze zmianą biegów, więc to też jest duży plus tego motocykla. Siedzenie, tak jak już mówiłem, no słyszałem opinię, że twarde, ale słuchajcie, ja porównuję z moim motocyklem, którym jeździłem wcześniej, czyli motocyklem Honda Shadow NC, Honda Shadow z moją nową Hondą NC 750X i muszę Wam powiedzieć, że jazda motocyklem NC 750X to siedzenie jest dużo bardziej wygodne niż w Hondzie Shadow. Pozycja jest też dużo bardziej wygodna, bo pamiętam, że w mojej Hondzie Shadow bolały mnie nogi no jakoś ten kąt ugięcia nóg na Hondzie Shadow był taki, że drętwiały mi stopy tak po dłuższej jeździe, no nie było już wygodnie, też tyłek zaczynał mnie boleć po dłuższej jeździe. Tutaj ta jazda, śmiem twierdzić, dwugodzinna w ogóle nie skutkuje żadnym bólem w żadnej części partii ciała. Ta pozycja jest bardzo wygodna, jest wyprostowana, jest naturalna. Motocykl sam się kładzie, słuchajcie, w zakręty, nie trzeba z nim walczyć w żaden sposób, żeby skręcał. Także no, muszę powiedzieć, że bardzo jestem zadowolony z tego wyboru, że wybrałem Hondę NC 750X. Tutaj plusem też <clears throat> są te wszystkie systemy kontroli trakcji, system ABS, który czuwa nad Twoim bezpieczeństwem, bo słuchajcie, uważam, że oprócz tego, że fajnie jest poszaleć na drodze, że fajnie jest sobie pośmigać, to jeszcze bardzo fajnie jest przy okazji czuć się bezpiecznym. Na tyle, na ile to jest możliwe na motocyklu oczywiście, czuć się bezpiecznym, no i mieć jednak te wspomagacze w postaci kontroli trakcji czy też ABS-u. To jest jednak bardzo duże udogodnienie. Już nieraz się przekonałem, że hamując dosyć ostro, a wielokrotnie musiałem zahamować awaryjnie, no bo ktoś zajedzie ci drogę, ktoś będzie uprzejmy zajechać ci drogę, ktoś będzie uprzejmy wyjechać ci z podporządkowanej, więc te hamulce bardzo często idą w ruch i słuchajcie, nawet jak się tak, słuchajcie, złapie za te heble konkretnie do oporu, no to ten ABS ratuje ci tyłek, bo nie masz tego uślizgu przedniego koła, tak jakby to było, gdyby tego ABS-u nie było. No podobnie jest z kontrolą trakcji. Jeśli za mocno odwiniesz manetę, <laughs> a mnie się to niestety zdarza czasami, no to ta kontrola trakcji dba o to, żeby ten tyłek się nie uśliznął i żeby ten motocykl nie poszedł bokiem, więc to jest też duży plus.
Szczególnie na mokrych nawierzchniach, tak? No bo jadąc gdzieś w dalekie trasy, w turystykę, gdzieś dajmy na to w tym roku na to Polskie Morze, czy gdzieś tam mam jeszcze jakieś w planie inne kierunki zagraniczne, o których na razie nie chcę mówić, bo będzie to niespodzianka. No to słuchajcie, nigdy nie możemy być pewni pogody. Wiecie, jak jest na takich wyjazdach turystycznych, zawsze może nas złapać deszcz, czego żadnemu motocykliście nie życzę, bo jazda motocyklem w deszczu to nie jest fajna sprawa, ale już jak cię złapie i masz te systemy kontroli trakcji, ABS-u i jeszcze możesz zmienić sobie mapę silnika, tak jak w Hondzie NC, no to słuchajcie, no to same plusy, tak? Dlatego cieszę się, że nie wybrałem właśnie Tracera 7, który był takim czystym golasem, posiadał tylko ABS i nic więcej, no bo tutaj jednak pod turystykę ta Honda NC 750X jest dużo, moim zdaniem dużo lepszym motocyklem niż Tracer 7, który mimo że posiada więcej tej mocy, słuchajcie, to moim zdaniem w turystyce akurat Honda NC 750X posiada bardzo wystarczającą ilość mocy, nie potrzeba Wam jej więcej na turystykę, słuchajcie. Nie jest to może motocykl do szaleństw, ale słuchajcie, <laughs> przygazować to on też potrafi, słuchajcie. No, potrafi tutaj śmignąć, tak jak widzicie po tej drodze, jak sobie chce, więc słuchajcie, dużo zależy od kierownika, tak, <laughs> od motocyklisty, więc no, dla mnie, powiem Wam podsumowując, jazda Hondą NC 750X to jest czysta przyjemność, słuchajcie, czysta przyjemność w trasie, czy też na krótkie trasy, na których już jeździłem, czy na wjeździe koło komina. To jest, słuchajcie, czysta przyjemność i słuchajcie, każdemu polecam ten motocykl, każdemu polecam podróże motocyklowe. Na tym kończę dzisiejszy film. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, dajcie znać, jak się Wam podobało i do usłyszenia. Cześć!